W opisie znajduje się link do sklepu Ant Invasion. Sklep ma bardzo duży wybór mrówek, serdecznie polecam Poland Ants. Wyobraźcie sobie, że jesteście jednym z takich topowych twórców, którzy podłączyli się kiedyś pod dany trend i po prostu mija trochę lat i wy potem wypowiadacie takie słowa, jak wypowiedział teraz Rezi.
Pamiętacie czasy, kiedy hodowałem mrówki w domu? Przez tą zajawkę na całym rynku w Polsce zabrakło mrówek na sprzedaż, zabrakło terrarium, zabrakło e, pokarmów dla mrówek, zabrakło wielu rzeczy, które normalnie na rynku, dla tego bardzo wąskiego gardła zainteresowania była dostępność, tak zniknęła ona z dnia na dzień. Była to zajawka, którą zajęło się wielu youtuberów, ale wydaje mi się, że uczciwie mogę powiedzieć, że mi udało się osiągnąć największy, najbardziej spektakularny sukces, jeśli chodzi o wielkość kolonii. Ale
I ja osobiście mam trochę taką załamkę, bo w sensie, wiecie, ja uważam, że seria Reziego filmów była dobra. W sensie, no nawet sam wspomina, że no najlepiej mi poszło, wyhodowałem największą kolonię. Jakby patrzeć pod względem takich influencerów, to fakt. Jeżeli chodzi o takich zwykłych hodowców, mordo, jeszcze długa droga by była przed tobą, żeby takie, wiecie, zrobić naprawdę coś imponującego pośród hodowców, którzy już nawet wtedy byli w branży, na przykład, nie wiem, Korek miał mega kolonię mesorów, która dopiero robiła wrażenie. No ale siłą rzeczy, wiecie, ja nie mogę się przyczepić do samych jakby treści u Reziego, bo one miały jakiś tam poziom, w sensie, że nie było to nie była tragedia, ale też nie było jakoś super, takie typowe influencerskie pokazywanie mrówek, które jest takie słabe, według mnie. Ale siłą rzeczy padające słowa w tym oto jego tutaj krótkim wstępie do filmu o grzybach, działały to,
Pamiętacie czasy, kiedy hodowałem mrówki w domu? Przez tą zajawkę na całym rynku w Polsce zabrakło mrówek na sprzedaż, zabrakło
wiecie, gdyby nie jego hodowla mrówek, to by nie sprzedawało się to wszystko tak, jak się sprzedawało. No to dla mnie jest trochę taką po prostu odklejką. I szczerze jestem ciekaw, jakie wy macie o tym zdanie, bo wiecie, słysząc te słowa i wiecie, patrząc co było wcześniej, to dla mnie to jest po prostu krzywdzące, nie dlatego, że wiecie, mnie to w jakiś tam sposób rusza. Ja wtedy w tym hobby nie siedziałem, ja dopiero byłem y, smutnym człowiekiem, robiącym inne rzeczy w życiu i dopiero tak później po latach odkrywający swoją pasję z dzieciństwa i do niej wchodzący, ale jakby osobą, która jakby była prekursorem tego takiego po prostu trendu, to był Dawid Frank. I wiecie, że Dawid Frank w tym momencie został youtuberem czwartej kategorii, który wypada praktycznie jakichkolwiek zasięgów, to wiecie, on nawet nie ma jak się trochę tutaj w tym momencie siąść i powiedzieć, kurwa, no nie do końca tak mówi, jak było, bo to gdyby nie moje zasługi, to by w tym momencie nie było tego całego trendu, nawet może by w ogóle mrówczarstwo w Polsce nie wybuchło. A z racji, że on nagrał fajny film o mrówkach, który był ciekawy wbrew pozorom i był po prostu taki, wiecie, koleś, który wow, kurwa, mrówki można hodować, no to wybuchło to. No i patrząc nawet po datach, to widać, że chłop się po prostu później po czasie mówi Nezi, hmm, wyświetleniu i ciekawe hobby, to wejdę w to na chwilę. No i był chwilę i potem z tego wyszedł, nawet wiecie, nie mówiąc, ej, dobra, kończę z mrówkami, bla, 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 widzowie, tylko kurwa, kiedyś hodowałem, była fajnie i tak dalej. Ale nawet nie wiem, co się stało de facto z jego kolonią, czy została sprzedana, czy też nie.
Ewentualnie mnie to może ominęło, chociaż ja tam śledziłem akurat tę serię Reziego, nawet z takiego czystego kronikarskiego, takiego wiecie, po prostu dowiedzenia się, co się działo. Tak samo kiedyś zadałem pytanie temu Dawidowi Frankowi wiadomości, co się stało z jego kolonią, do dnia dzisiejszego mi nikt nie odpisał. Więc siłą rzeczy, no wiecie, takie rzeczy mnie po prostu bulwersują i taka niesprawiedliwość, że wiecie, ktoś sobie przypisuje zasługi kogoś innego, no i potem mówi, jak to kurwa, gdyby nie ja, to by niczego nie było, jak taki typowy Janusz. Ja rozumiem jakby pozycję, jakiej jest Rezi i że może sobie rzucić takie słowa i wiecie, tylko jakieś takie piwniczaki jak ja będą stawać i wyciągać swoje tutaj pensety i mówić, ale był Dawid Frank i on zrobił to wszystko i gdyby nie on, to by niczego nie było i mrówczarstwo by dalej zamykało się w około dwóch kantach ludzi yy, maksymalnie. No to siłą rzeczy, no dla mnie to jest po prostu taka, mówię, odklejka i jestem po prostu ciekaw bardziej waszego zdania, bo wiecie, ja to mogę powiedzieć, że mi się to nie podoba, ale de facto to wy decydujecie jako widzowie, czy coś się wam podoba, czy też nie, no bo wiecie, filmy Reziego wbrew pozorom nie były złe. Robił też, wiecie, de facto na tych filmach ogromne wyświetlenia. Jak patrzyłem na jego chyba pierwszy film o mrówkach, to zrobił dwa i pół miliona wyświetleń. Dawida Franka praktycznie podobnej ilości, ale jak spojrzymy na daty, różnica już jest i wiecie, widać nawet po datach, kto pierwszy zaczął hodować, a potem, wiecie, paczka musiała dojść, trzeba było znaleźć odpowiednio, wszystko uszykować, no i że potem właśnie u niego na przykład wylądowało. Ciekawe na przykład strategię, z tego co pamiętam, to Stu chyba wybrał, że w ogóle się zgadał z ziomkiem z Antmani, przepraszam, i że wiecie, miał de facto profesjonalistę u siebie na filmach, ale no nie umiał tego wykorzystać, sobie patrząc po latach. No więc co, siłą rzeczy, no ja w tym momencie więcej nie mam nic do dodania, do dodania, moim zdaniem po prostu odklejka po latach, która trochę jest nie fair w stosunku na przykład do Dawida Franka, który wiem, że jest tam słabiutko. A jednocześnie po prostu, no co, będę, będę was chciał po prostu zaprosić na live'a, w którym pogadamy sobie na ten temat. Obejrzymy te stare wszystkie filmiki. Wydaje mi się, że zrobię to na raz, że będziemy siedzieć i to oglądać i oglądać. Ja sobie zapiszę najciekawsze momenty i dane filmiki. No i potem zrobię takie wam po prostu podsumowanie, gdzie po prostu sami ocenimy, po prostu też wam będę rzucać ankiety czy coś tego typu, który według was youtuber najlepiej zrobił serię o mrówkach, a który najgorzej, albo inaczej influencer, w sumie no youtuberzy, no to było wiadomo, że doktor Mrówczarz czy też Mati Mrówki byliby w topce. Ja pewnie bym wypadał gdzieś dużo niżej, ale też pewnie bym się jakoś tam chyba, wydaje mi się, że w waszych oczach obronił. No więc co, to jest ode mnie na tyle. Napiszcie mi proszę, czy Rezi się odkleił, czy też nie. Jeżeli macie jakieś tam swoje też zdanie lub też uważacie, że ten materiał na przykład jest bez sensu, to piszcie mi to też to śmiało. Ja się z każdym tutaj komentarzem zmierzę i będę starać się odpowiadać też na bieżąco. Więc co, to jest ode mnie na tyle. Trzymajcie się, na razie.